Gewehr ab! Gewehr eben!
Raja i tam cię inny tir zabije, bo masz tylko jedną żarówkę dobrą. I co będzie? I wtedy będzie, że myśmy cię puścili. I nasz obywatel się tam. A no, o, poprosimy żarówkę. Zjedźcie na bok, dostaniecie żarówkę.
Hallo! Sieben! Stillstanden! Halt! Sieben!
siebenundzwanzig. Jako ten Russian Interpreter jestem dwudziestego siódmego сентября. Friedrich Zimmerstrasse. To jest ten, to jest kolejowe? Nie.
Yy, znaczy to jest kolejowy, ale to, to jechał na tym.
Proszę podbite. Tak, proszę, dziękuję.
No tak, tak. Normalnie tak.
Bardzo można iść.
Niemcy dość szybko przeszli na chodzenie w dużej części. Często tutaj
Upadłość moralności.
Tak, upadłość. Tak, to jest przewaga dzięki technice.
Myśmy to skonfiskowali. No, niejednokrotnie. Alkohol, papierosy.
Dzięki jeszcze raz. Szeroko.
Wiza, dawaj wiza. Wiza na wjazd do terenu Berlina Zachodniego. Na odwrocie.
Berlin za Berlin Zachodni, Berlin Zachodni.
Wiza do Berlina Zachodniego.
Alkohol, papierosy.
Alkohol jest, jawohl. Jawohl, alkohol.
Herr Schoffer, Herr Schoffer, Kameraden, Papiere bitten. Ja, ich sag nie.
Kontrabanda, Al alkohol, papierosy.
Kontrabanden. Ja, papierosy. A, a twoja kobieta jest tam, siedzi tam schowana, tak? No, no to wiesz, no. Słuchaj, pamiętaj, my cię widzimy, my cię widzimy. Nasz kraj jest dobry, ale my cię widzimy. A bitte? Nawet ciowianka, nawet, o, ty widziałeś to, nawet ciowianka. Oni to, to, to nie, to, to, to nie dobry Wasser, to nie dobry Wasser, ne?
Kontrabanda.
Weiter, weiter. Ein Moment. Weiter.
Bitte Pass.
Tak, a da się łatwiej? Jest.
Ale poszła.
Wolę zamknąć.
Jolek poszedł.
Zastałeś Jolka.
Ale to jest fajne, nie? I ludzie stoją w kolejce. Eee, wcześniej poszedł bez paszportu, a teraz kurde ulotkę bierze.
Jaka państwo ma nazwę? Ma siły, no.
Daleko do K G.
Nie wiem.
Dziękuję.
A ja jestem uczestnikiem wystawy. A u ciebie jest wszystko jest u nas, nie? Nie ma nic złego. Nic nie przewozisz. Tak? Kameraden, aufstehen! Weiter, weiter! Schneller, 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 fahr. Twoja Alfa jest wszystko dobrze. Ty nic nie masz tam takiego? Nie? Dobrze. O, to no nie, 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 nie. Aufstehen, Kameraden, aufstehen! Weiter, weiter! Ja? Weiter, weiter!
No to jest, poszli. Przyjdziesz wiesz raz.
Cześć, coś. Może tam coś do mnie.
O, idziesz? Poczekaj, poczekaj.
Może tam coś do mnie.
Weiter, weiter.
Zostaw ich, bo się prób robi.
Weiter, weiter. Weiter, weiter. Roch, jedź, pieryński korolu. O, yy... Nic nie ma, tam jest cholesterol, tam jest McDonald's, tam jest whisky, ale tego boli wątroba i ręka. Po co ty tam jedziesz? Jaka przyszłość jest tu, tu jest twoje miejsce. To jest jedna rzecz. Ty nie wyglądasz na młody człowiek, ale ta kobieta, gdzie ty ją tam widzisz? Przecież tam nic nie, tam jest McDonald's, tam jest cholesterol, tam jest Coca-Cola, po co wy tam jedziecie? Przecież, przecież tu jest pięknie. Żebyś ty mi tu wrócił, bo ja zabiorę twój ogródek. Pamiętaj. No. No weiter, pamiętam.
Wirus wieziemy, to musimy bez, bez, bez przepustki.
To jest piękny kraj do tyłu. Weiter, weiter, ja. O, a ten też ucieka. Ten też ucieka. Herr Hoffe, Herr Hoffe. A powiedz mi, po co ty tam jedziesz? Przecież tam nic nie ma, tam jest McDonald's, tam jest cholesterol, tam jest Coca-Cola. Po, po co ty tam jedziesz? Przecież tu jest piękny kraj, tu jest mądrość, tu jest nauka, tu jest człowiek ważny, a tam? Przecież tam ty jesteś głupoliropol, po co ty tam jedziesz? A to, że tam jedziesz, to już nic, ale twoja kobieta po co tam jedzie? Zastanów się dobrze, może ty jeszcze zawrócisz. Jeszcze masz ta chwila, żebyś, to masz ta chwila, żeby się zastanowić. No, no to bardzo dobrze, ja będę czekał na ciebie, na twoją kobietę. No, no to warto, warto. Moment. Herr Szofer, Herr Szofer, gdzie ty chcesz jechać?
Ale ja już do domu, wszystko widziałem.
Ale przecież tam, ale przecież tam nic nie ma. Tam jest cholesterol, tam jest McDonald's.
Oj nie, no. Tu go nie macie?
Tam jest w ogóle, tam są obrzydliwe rzeczy. Ty, ty to nic, ty to sobie możesz umrzeć, a twoja kobieta. Ty chcesz, żeby ona miała cukrzycę.
Ale cholesterol będzie miała nawet w jajku.
Po co ty tam jedziesz? Ty tam, ty się zastanów, po co ty tam jedziesz, bo to nie jest mądra rzecz, to nie jest mądra rzecz. My tu o ciebie dbamy, my mamy szpitale, my, ma, my mamy eutanazję, my mamy spawanki, my, mamy, my mamy wszystko. Nie, to jest D D R. Deutsche Demokratische Republik, a ty co? Na zgniły zachód chcesz jechać? Tam nic nie ma.
Dobra, zator się robi.
Tam nic nie ma.
Sprawdzimy to. Sprawdzimy to.
Ja bym nie miała nic
Zdamy relację.
No to jak będziesz wracał, to ja zobaczę, co ty masz, co sprawdziłeś, a co sprawdziła twoja kobieta.
Oczywiście.
A jakbyś nie chciał wrócić, to ja się zajmę twoim kanarkiem, pamiętaj.
Tak? Doceniam.
On trafi w dobre ręce, w moje ręce. Pamiętaj, czekam na ciebie.
To cieszy.
Weiter, weiter.
Dobrego dnia.
Dobrego dnia.
Auf.
Weiter, weiter. I tak ci powiedziałem, masz przyjechać z powrotem. Dobra, poszło. Paweł, Paweł otworzy. Weiter, weiter, weiter. Czekaj, bo cię zabijesz laban, ty.
Już mnie raz próbował zabić.
No i bardzo dobrze, ty, że próbował. W tym mundurze to cię miał zabić. Jedzie następny. Ha, wystraszył się Paweł, a uciekł.
Powiedz mi, dlaczego jeden z waszych uciekł?
Dziękuję. Pasco to. Papiura bitte. Co masz? Przemówiłeś do naszej socjalistycznej ojczyzny. Wszystko dobrze? Nie masz nic złego? A ten człowiek się urodził u nas czy u nich? U was. Bardzo dobrze, jak się urodził u nich, też by było dobrze, bo jak przyjeżdżasz tutaj. Pozdrów małego człowieka. Weiter, weiter. Na cukrzyca. Przecież ty zostań tutaj, tu jest dobrze.
To nie jest moja syna, ja go porwałem.
A, na przeszczepy. No to pięćdziesiąt lat później, jakbyś... Tam jest McDonald's, tam jest McDonald's, tam jest Coca-Cola, tam jest, tam w ogóle nic, przecież umrzesz na nerki albo na cukrzycę.
Zdrowa żywność.
Po co ty tam jedziesz? Nasza ojczyzna ci gwarantuje opiekę, miłość, braterstwo, spełnienie zawodowe. A po co ty tam?
Zaraz wracamy.
No i bardzo dobrze.
Zaraz wracamy.
Ale gdybyś nie chciał wrócić, to twoja ogródka i twoja żona jest, ja ją obserwuję. Pamiętaj, twoja ogródka, tam żona nic, ale marchewka, marchewka, cebula.
Pamiętam. Marchewka jest bezpieczna.
Wszystko widzę, wszystko widzę. Weiter. <laughs> Witam paską kołem. Po co kobieta? Po co ty tam jedziesz?
Dom.
Ale przecież tam nic nie ma. Tam jest zgniły zachód, tam nawet ptaki zawracają.
A.
One chcą być tutaj.
Tutaj zawracają, tam dopiero jest.
One chcą być, one chcą być tutaj, w nasz kraj, rozumiesz?
<laughs> Tak, tak. Wszędzie nasz kraj.
Wszystkiego najlepszego.
Tam, gdzie my, tam nasza ojczyzna.
Wszystkiego najlepszego. Weiter, weiter. Paską kołem. To jest młody człowiek, on się urodził tu czy tam? Nie, u nas niemiecka ojczyzna, czy tam yy, w Obrzydliwcach.
Nie, nie. No, w obrzydliwcach.
A to wiesz, to jest tak, ty weź jego i wychowaj go na socjalistyczny człowiek. My się na to wszystko zgodzimy. A ty nie pij Coca-Cola, bo umrzesz na cukrzyca. Dbaj o siebie, bo jeszcze dwa albo trzy młody człowiek by nam się przydała. No, kanały. Weiter, weiter, herzlich willkommen.
Tam są Angole, oni mają
Czyli też za niedługo mogę wam gdzieś.
Ale to jest niemieckie auto.
Tam jest Coca-Cola,
Tego nie
Prawie jak Warburg.
tam jest popcorn, po co ty tam jedziesz? Ty się dobrze zastanów, czy ty chcesz tam jechać. Tam jak chcesz napompować kółka, to musisz zapłacić. U nas po, powąchaj. Niemiecki luft. U nas jest za darmo. U nas jest za... A ty, a tam musi, on jest, a złotem napisano, on jest lżejszy. A oni, oni musi zapłacić dwa funty jedno kółko. Ty się dobrze zastanów, co ty robisz. Weiter, weiter.
Miłego dnia.
Wiceversa.
Ale to teraz było dobre, ty, ale to teraz...
Ale Simon, do młoda człowieku, czemu ty tych ludzi wywozisz tam, na przykład nie wiedzą, tam jest Coca-Cola, tam jest popka, tam jest, no więc właśnie, ja liczę, że ty weźmiesz tak i tutaj zakręcisz, zawrócisz i ten młody człowiek przywieziesz tu, ja ci powitam w naszym socjalistycznym kraju. I bardzo dobrze, więc, więc wracaj do nas jak najszybciej.
Zrobię tylko kółeczko.
Danke schön, weiter.
Jaka jest starówka?
Ej, normalne pół litra, nie?
Ja, pół litra, na łeb.
Ja. Na łeb.
No mówię.
Ostatnio wybrali sześć flaszek, tak popiją, po lekku. No.
Śmieszną butelkę to jest flacha, flacha.
Ale ja mówię, no...
Nie, punkt się gorolu by byli.
Gdzie, gdzie, gdzie?
Prędkość gol.
Wysiadać, halo, halo!
Ja, ja, halt. Mało, mało.
Dawaj, dawaj. Muszę przyznać, że mają państwo problem.
Jeszcze kolega z flagą, on, on jest nieprzekupny, on jest nieprzekupny.
Ale tutaj jeszcze Wehrmacht!
Jest nieprzekupny ten kolega. Czerwone światło cały czas tam świeci.
Halo, halo, bo tutaj z góry zaraz przywalę! Coś za sucho!
Ten kolega z flagą jest nieprzekupny.
Coś tutaj za sucho jest! Halo, halo, albo bierzemy tutaj padnęło do, do okopu. No, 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 no.
No.
Nie! Weiter, weiter! Schneller, schneller! Jedź sobie do McDonald's, jedź. Tam jest McDonald's, tam jest Coca-Cola, tam jest zły czas, wy się zawróćcie. Jedzie, robi jedzie. My na takie miejsca to nie zakochamy.
Ale kapitalistycznego świata jedzie!
Ale, ale zrób tak, wypuść te angielskie powietrze, bo powietrze nasze. Ozonowe, napompuj se wolno, nie w klub. Weiter, weiter.
Jeszcze raz. Obce sadzi.
Geber, Ebe! Forward, march!
Tomek, za wolno trochę. Troszkę za wolno.
I teraz będzie. Stillstanden! Stillstanden! Sieben Kommando! Sieben! Geber, Ebe! Forward, march!
Teraz jest super. Minimalnie dłużej, Tomek, bo cię doganiamy. Jest okej.
Geber, up! Präsentativ das Geber! Up! Groß, auf!
Okay. Tak sobie robimy tak. W tym momencie, ja, bo to już masz do wyjściówki do podniesienia, tak? No.
Sieben Kommando!
Uwaga.
Sieben!
Góra. Cyk, cyk. Na pełną rękę. Na pełną rękę masz? No i teraz już masz.
Geber, Ebe!
Tył. Cyk. Tu ręka, tu ręka. Tak jest. Uwaga.
Forward, march!
Dobra. Głowa. Głowa.
No.
Tomek, daleko idziesz?
Nic jeszcze, tylko przepchnąć ręki.
A na Michę idziesz?
Gewehr ab!
I idziemy dalej.
Präsentativ das Gewehr! Stillstanden! Halt!
Tam nie ma miejsca.
Unser guten
Trzeba iść za tobą?
Sieben Kommando. Sieben. Gewehr, Ebe. Vorwärts, Marsch!
Schon.
Links, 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 links,
W sasadzie to jest silbersztatem, to powinni mieć pełne bicie, nie? Na pierogi, nie?
I teraz będzie baczność.
No uwaga.
Stillstanden. Gewehr, ab! Präsentativ das Gewehr. Gewehr, ab! Gewehr, Ebe! Links, auf! Sieben, Kommando! Sieben!
No, idziemy na górę?